Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie przy naszej mini grządce podwyższonej, którą zasypałem, ja wiem, ze dwie godziny temu przerobionym kompostem. Przerobionym, przesianym kompostem, o tak. Może nie był do końca przerobiony, dlatego go też przesiewałem. Dobra, ale to są tylko szczegóły. Uzupełniłem tą grządkę właśnie takim kompostem i dzisiaj możecie się już domyśleć, zresztą po tytule też już się pewnie domyśliliście, co dzisiaj będziemy robić, a będziemy dzisiaj sadzić czosnek. Tu mam ząbki czosnku. E, tak. To są ząbki czosnku i tutaj też są ząbki czosnku. Nie pokażę wam y, główek, bo y, kurczę, nie nagrało się. Bo dzisiaj, moi drodzy, będzie pierwsza część eksperymentalnego nagrywania, bo nagrywam kamerką, a nie telefonem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No i właśnie przez też przez te... O, sorry, mój cień. <laughs> I też właśnie przez to eksperymentowanie troszeczkę wyszło tak, że y, zamiast włączyć nagrywanie, to po prostu zdjęcie zrobiłem i, i tak wyszło. No, ale nic straconego. Zaczniemy od nowa jeszcze raz. Więc tak, czosnek. Może się trosze, troszeczkę się obtegociły ząbki z tej łupiny, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. Tak, wybieramy ząbki, wybieramy główki jak największe, no nie? To są czosnki z naszych zbiorów tegorocznych. I wybraliśmy największe główki, tam było sześć czy siedem główek, takich największych yy, czosnkowych. Wybraliśmy właśnie te główki, rozdzieliliśmy już na ząbki, co się właśnie nagrało. I te ząbki będziemy teraz wkładać w ziemię. Będziemy wkładać w ziemię, pamiętając o tym, żeby tą końcówką do dołu, a tym takim ogonkiem do góry, no nie? Bo stąd wyrastają korzonki, stąd wyrasta łodyga, więc żeby czosnek miał łatwiej, nie musiał kombinować, gdzie jest góra, gdzie jest dół, to go już wsadzimy tak, jak powinien być. Mamy specjalny sprzęt w postaci łopatki, którą będziemy robić otwory. Znaczy tam już zaczęliśmy robić, no nie, tu mam gdzieś dotąd są posadzone czosnki. Jeszcze nam została ta część do dokończenia. I tą łopatką robimy otwory. Otwory mniej więcej na dwie trzecie, znaczy głębokość tych otworów to jest dwie trzecie wielkości ząbka. Dwie trzecie, co ja gadam, trzykrotność głębokości ząbka. Głębokość otworu powinna być trzykrotnością wielkości ząbka. O, tak miało być. Chyba dobrze, się, dobrze to powiedziałem. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, bo ja sam troszeczkę mam problem z tym, co powiedziałem, ale to już jest inna sprawa. Dobra, bierzemy się za robotę, bo ziemia obsycha, a tego też nie chcemy za bardzo. To ty rób te, rób dołki, no nie? A ja będę wsadzał, a później na końcu zasypiemy dopiero, nie?
Później przejdę.
Mhm. Ząbki wkładamy do otworów.
Tak jak mówiłem, tą końcówką do dołu. Za chwilę będziemy to zasypywać. O, tu jaki ogromny ząbek. <laughs> Tutaj zostawimy sobie tą część. Ja to mam wrażenie, że to jest za, za, za ten, za gęsto, ale żonka się upiera, że nie jest za gęsto, więc posłucham się żonki. I tutaj zostawimy część jeszcze tego zagonka. Bo to, właśnie, nie powiedziałem, to jest czosnek zimowy, no nie? To jest czosnek zimowy, odmiana harnaś, więc go sadzimy teraz na jesieni. To w zasadzie jest ostatni termin, żeby posadzić już ten czosnek. I tak. I posadzimy właśnie tą część, zasadzimy tym harnasiem, zimowym czosnkiem, a tamtą część zostawimy troszeczkę miejsca i tak dla eksperymentu też zrobimy tam czosnek wiosenny. No nie, posadzimy czosnek na wiosnę, zobaczymy, co z niego wyjdzie. Szczerze mówiąc, to jeszcze czosnku na wiosnę nie sadziliśmy, nie? No, czosnku wiosennego jeszcze nigdy nie sadziliśmy, więc to będzie też taki eksperymentalny trochę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, a czosnek, czosnek sadzimy, ponieważ bardzo dużo zużywamy czosnku w domu, bo lubimy czosnek, prawda? Tak, lubimy czosnek. <laughs> Wiem, że czosnek śmierdzi z buzi, znaczy wróć, z buzi śmierdzi czosnkiem, jak się go je, ale jeżeli nie chcecie mieć smrodku czosnku w wydychanym powietrzu, możecie zawsze spożyć czosnek, na przykład marynowany, jest bardzo fajny w smaku. Ja tam bardzo lubię. E, co jeszcze? Czosnki mają bardzo dużo właściwości zdrowotnych. Działają trochę jak antybiotyki, po, pozwalają pozbyć się wirusów i bakterii. E, I co jeszcze robią czosnki? A, bardzo są dobrymi przyprawami w kuchni są czosnki, tak. Bo czosnki, czosnek jest przyprawą i dodaje się go do wielu potraw. My dodajemy najwięcej czosnku do mięsa, bo mięsa, no, <laughs> chciałem powiedzieć, że dużo mięsa spożywamy, ale nie spożywamy dużo mięsa w sensie, w sensie mięsa, no nie? Bo nie kupujemy po prostu wędlin i wędlinki robimy sobie sami. Pieczemy mięso, parzymy mięso, gotujemy mięso, a mięso bez czosnku to już nie jest to samo mięso. Dobra, zostało nam jeszcze troszeczkę czosnków, znaczy główek, znaczy wróć, ząbków nam zostało trochę. Tu jaka ogromna ząbka. Ząbek ogromny, ogromna ząbka mi tu została.
To jeszcze jeden ten zrobimy i dwa zostaną.
Tak, to jeszcze wsadzimy tego, bo aż szkoda, żeby się zmarnowało.
Chyba że na wiosenny czosnek zrobimy w ogóle osobną rabatę. Co sądzisz? Tak sobie teraz pomyślałem.
Roku można.
W ogóle, no taką niedużą jak ta, no nie, i na wiosnę po prostu zrobimy kolejną. No dobra, to robimy inaczej. Nie będziemy sadzić jednak... Widzicie, tak szybko się plany zmieniają? Nie będziemy sadzić wszystkiego w jednej rabacie. Tutaj posadzimy czosnek zimowy, bo mówię, jest zimowy, bo szkoda miejsca i tych ząbków, żeby się zmarnowało. A na czosnek wiosenny, proszę, tu już jest chyba, tak? To te dwa jeszcze zostały. A na czosnek wiosenny zrobimy po prostu kolejną rabatę. Tak będzie. No dobra, zagrzebujemy te otworki, żeby już sobie czosnek tutaj zaczął swoje życie. Tam widziałem jakieś materiały, że ludzie dodają taki przefermentowany, można powiedzieć, węgiel drzewny, no jest do czosnków. My niestety, my niestety nie mamy takiego węgla drzewnego, bo jeszcze nie palimy po prostu w domu. No palimy ogólnie drewnem, tak? No ale jeszcze nie zaczęliśmy, nie zaczęliśmy sezonu grzewczego, więc takiego węgla, nie węgla, tylko popiołu. Ja powiedziałem węglem drzewnym. Boże, popiołem, sorry, popiołem drzewnym. Nie mamy popiołu drzewnego, bo... O, robak czerwony. Widziałeś?
A to są pożyteczne robaczki.
To są pożyteczne robaczki? No to żyj sobie.
Na kompost.
Lubimy pożyteczne robaczki. On sobie znajdzie. No. Nie mamy popiołu drzewnego, bo jeszcze nie zaczęliśmy sezonu grzewczego, więc dlatego, dlatego go jeszcze nie mamy. No, będzie musiało być tak jak jest. Jeszcze mamy plan, żeby to zaściółkować. To drzewnica. No w sensie będzie spulchniała sobie ziemię, nie? To na pewno też jeszcze jedzonko znajdzie. Może nie umrze podczas zimy. No, chcemy jeszcze właśnie zaściółkować raz, żeby utrzymać wilgoć, bo to jest nieduże, nie, nieduża ta skrzynka rabatowa jest nieduża. Więc przy takiej pogodzie, gdy jest dosyć ciepło, bo jest ciepło naprawdę i wiatr wieje, będzie to dosyć szybko wysychało. A druga rzecz, żeby też nie traciło tak szybko ciepło i nie przemarzało podczas zimy, no nie? No. Także tak to wygląda. Ja zaraz przytargam słomę.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and
No i tak, moi drodzy, zrobiliśmy tą grządkę. Podczas pracy wyszła zmiana planów, bo na początku mieliśmy zrobić tak, że część tego tak powiedzmy osiemdziesiąt procent miało być czosnek ozimy, a później tutaj na samym końcu miał być czosnek wiosenny, ale no jak sami widzieliście, doszliśmy do wniosku, że tu jest zbyt mało miejsca i trochę szkoda zostawiać tych takich fajnych, dużych ząbków, żeby je sadzić gdziekolwiek indziej. Więc na czosnek wiosenny powstanie po prostu osobna grządka. Po wsadzeniu tych czosnków do ziemi postanowiliśmy okryć to ściółką. Nie mam pojęcia, czy tak się robi, czy nie, ale sądzę, że to jest, że to nie jest zły pomysł.
Mam nadzieję tylko, że ten czosnek się przebije przez warstwę tej słomy. Najprawdopodobniej do momentu, kiedy zacznie wychodzić, to już tej słomy będzie dużo mniej, no nie? Bo się trochę rozłoży, trochę oklapnie, że tak powiem, i da radę. Jeśli nie, no to trzeba będzie pomagać, tak? Trochę ściągnąć, ściągnąć tej słomy z wierzchu czy coś, odkryć ten czosnek. No zobaczymy, jak to będzie. Mówię, to jest eksperyment. Tak jeszcze nigdy nie robiliśmy. Pierwszy raz jest to tak robione przez nas. No, z wierzchu, jak widzicie, położyliśmy takie właśnie kijaski. A to tylko ze względu na to, żeby ta słoma się nie rozwiewała, bo jednak trochę wiatry wieją, pogoda jest taka, jaka jest. Znaczy jest ogólnie ciepło, tylko wiatr wieje, no nie? I duże byłoby prawdopodobieństwo, że cała ta słoma po jakimś czasie by latała wszędzie, po całym ogródku. No, tak więc, tak więc tak to postanowiliśmy rozwiązać. No dobra, moi drodzy, ja już będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas w naszym towarzystwie, bo my w waszym spędziliśmy bardzo miło czas. Musimy się trochę przyzwyczaić do obecności kamery, no nie podczas prac, bo, bo jednak to jest taka też troszeczkę nowość w naszym życiu. Ale myślę, że z czasem to wszystko jakoś przyjdzie, no nie? Dobra, uciekam. Tak więc ja was bardzo serdecznie pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.